Ja mówię, no, potrzebne jest mi to. A do czego? I ja przy tych wszystkich ludziach na ławce mówię tak. Wie pani co, bo lekarz użył takiego medycznego stwierdzenia urazu i chciałbym się dowiedzieć od dyrektorki szpitala, co to za przypadłość, bo jeszcze takiej nie słyszałem. Typiara zesrana normalnie mówi do mnie Mariusz Adamczyk. Ja mówię, bardzo dziękuję pani. Bardzo dziękuję, nie? Ewron thorek ci odpisał?
Trolik jest git, nie?
Nie.
Trolik, nie git. Trolik.
Co?
Kumple.
Napisałem do niego 29. Witam, witam w Cards Against Humanity. Dziś gramy, jakbyś miał ochotę, wykrzyknik. I nie odpisał mi niestety. Nie no, widzowie, come on. Hopaki is over. Jestem singlem, mam 20 lat i sprzątam mieszkanie w Dubaju emerytki, która ma przed sobą 5 lat życia. <laughs> No nie, przepraszam, czekajcie, czekajcie, hold, hold. I czy to jest takie złe? <laughs> Dobra, może już. Widzowie, bo to trzeba kawę na ławę wyciągnąć. Ja jej nie okradam. Ja to robię. W sensie, ja już nawet jej nie okradam. Nie, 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 chwila, chwila. Bo to nawet lepiej brzmi. Wiecie, bo czy to jest... Bo gdybym ja od staruszki ukradł te pieniądze i ona byłaby nagle biedna, bezdomna, no to wtedy bardzo źle, prawda? Ale ja, widzowie, sprawiam, że jej ostatnie lata w życiu są przepełnione szczęściem. Wiecie, ma młodego, jędrnego partnera, a potem, no wiadomo, z przyczyn naturalnych jest dead. Halo, sala konferencyjna? O kurwa.
I'll say it. This is the worst adventure I've ever been on.
Dobra, posłuchaj!
I can promise you there definitely was a story here before. Do we need to restart the game again?
Błagam.
Well, I find it unlikely that we'll ever progress by starting over and over again, but it's got to be better than this. Okay, let's give it a shot. Why not?
To jest jakieś rozjebane, człowieku, przepraszam, halo! Praca streamerska jest bardzo trudna. To jest bardzo trudne zajęcie. Influencerzy mają bardzo ciężko, widzowie. Ludzie w kopalni to mają luz taki, że to jest hit, nie? Widzowie, czy wy czaicie, że oni normalnie do tego szybu kopalnianego mają windę?
Dobra, powiem tylko tak, bo mam ten megafon.
Windę, nie? Nie, nie, nie zmęczcie się za bardzo.
No oczywiście, że tak.
Windę mają, czaicie, w kopalni. Ona wygląda tak.
Jest Lawyerem. Martynka jest lawyerem depresji. To jest faktycznie depresja.
Przecież mówię, że on... Przecież ja napisałam się na depresję, a nie go bronię.
A, dobra.
Widzowie, bo skąd się to wzięło? Unfair, no wiadomo, gra z nami w gierki i on jest gejem, no nie? Ale on jest takim najsłodszym, po prostu najsłodszą istotą. Wczoraj siedzimy na CS-ie i on taki zmieszany przychodzi i mówi tak: dziwna historia. Mówię, co się stało, Unfairko? On mówi tak: Byłem na imprezie i był chłop i tak widać, że ewidentnie do mnie podbija. No to ja mówię, no dobra, no to mogę coś z nim porobić, no nie? Jedziemy do niego, wiadomo, coś tam się całujemy, no to ja mu zaczynam robić loda. Potem idziemy pod prysznic, a on do mnie mówi, że on to w sumie ma dziewczynę w UK, ale bardzo mu się podobało i on muszę się odwdzięczyć i zrobić mi loda. No to mi zrobił loda i poszedłem do domu, bo ja nie miałem czasu, bo na 7 do pracy. Randomowa historia o 2 w nocy, człowieku. Ja mówię, o k***a, co ja właśnie usłyszałem, nie?
Swipe'owanie Instagrama?
Kurwica. No dobra. To co? Ja bym proponował tego Amonga coś pyknąć. Coś pykniem.
Blady, masz się kolor włosów zmienił z wrażenia.
Przepraszam, Bloody, przepraszam.
Nie no luz, bardzo ciekawa historia, no.
Ale za co przepraszam? To jest nic, co ludzkie nie jest nam obce. Nie ma najmniejszego problemu. No co, no po prostu szybki cyberek na otwartym Discordzie, widz wchodzi na kanał, nic się nie dzieje. Na spokojnie.
<laughs> Bardzo ciekawa historia, nie no, mega, mega dobra historia, to mówisz, że tak.
O k***a mać. Dostałem właśnie zaproszenie na turniej streamerów od Jacoba. O k***a! No nie, no chwila! Jakim cudem info tajne poufne na samym końcu? No k***a nędzy, dobra, jestem rozjebany.
Dobra, w takim razie tak.
Ja co ty
No i poszło.
No nie miałem... A to nie jest Jezu, no nie, ja oszaleję, bo nie potrafię wyobrazić, co... Nie potrafię wytłumaczyć, co mi jest. Jakbym poszedł do lekarza i nie umiał powiedzieć, co mnie boli, ale k***a jest ból. Boli mnie, k***a to, no boli mnie to. Dobra, siedzę w starych słuchawkach, no i...
A ty jesteś w Polsce?
Tak!
No to wiesz, że możesz wysłać Ubera do mnie, dam ci moje słuchawki, sobie podepniesz, zobaczysz, czy jest tak samo.
Pits are super friendly and inclusive to everyone.
<laughs> Matka Norfa, co za p***la. Szanowni Państwo, to dzisiaj. To dzisiaj. Wielki powrót Diablesa i Thorka w godzinach wieczornych na ekipowe grzanie. Let's go. Jest to powrót chłopaków. O kurwa, bomber, widzowie. It's time. Ale mi się wydaje, że chyba Ksylax kłamie, że po nią jedzie. Bo widzowie, jak jeden czołg, to musi być jakiś tygrys, jakiś Tiger V8, no bo widzowie, jaki udźwig ma czołg? Coś mi się tu, widzowie, nie kalkuluje, ale w sumie Gąsienica mu poszła, no to w sumie racja. Coś tutaj jest nie tak, coś jest nie halo. I skręca w prawo. Ja się mogę uruchomić na mamę kolegi tutaj Norfa. Ja mogę uruchomić smoka, wulkan może wybuchnąć, ale daję oficjalne, ostateczne ostrzeżenie przed wojną. Żeby nie dotykać mojej mamy, uczciwie jadącej k***a, pod tutaj, prawda, wiadukt. Piszę, zapraszam Amonga, dostaję DM-y takie.
Od tyrana.
No nie?
Jestem na jak szpadel k***a. Nie wiem, gdzie mam komputer i dom.
To nie kreatywny czasem?
Zgadłeś? Jestem weebem i lubię stopy. Jestem stópkarzem. Kiedy widzę stopy, to myślę sobie mniam.
Ty jesteś skończony, Łukasz.
Ale to...
Ty jesteś skończony?
Przepraszam, chwila, chwila, przepraszam. Kreatywny i Nikola, spodziewałem się dziecka, pozdro.
Ja, k***a mać, jeszcze raz się zapytaj, k***a, hot Grażynka, wracasz na 5city po łajpie. Wracasz ty za 14 dni na ten czat, k***a mać, hot Grażynka, wracasz na 5city po łajpie. Leży jeden skibidi, leży drugi skibidi, leży trzeci skibidi, k***a, hot Grażynka. Się zgaś, k***a, no. Widzowie, o, dzisiaj nie można mnie denerwować. Zabijam w pierwszej losowo, no od razu napieram, człowieku, od razu, od razu. W tym momencie, a człowieku zaraz zabijam. Pierwsza osoba.
I blacha znowu wyszedł.
Ale cię natknął!
Ale ktoś się... Ale ktoś się w bejta chyba.
Natknąłem się!
Ja teraz piszę tutaj do fanki na Twitch DM-ie na przykład: hej, co masz na sobie? A wiesz, o co chodzi? Uwaga, go, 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 pauza.
Masz wykręcone ręce.
No i Angela!
Mega wykręcone ręce.
Zaraz mnie trafi.
Jak?
Nie, ty jesteś rozpierdolona.
Gdzieś...
Ej to...
Ty jesteś po prostu rozpierdolona.
Nie.
No powiedz mi, słucham cię, k***a.
Nie, nie, nie.
Słucham cię, k***a, słucham cię, co?
Mnie zaraz trafi.
Nie wiem, jest prosta linia, k***a, prosta linia, więc jak możesz z niej spaść? Powiedz mi to. Jest prosta, k***a, belka i ty mówisz tak, masz wykręcone ręce i spadasz.
No co?
Ale poczekajcie, trzeba się przyjebać jednego, spadamy i...
Powiedz mi, no jak, k***a, powiedz mi. Jestem z was dumny. Trolik, jestem z ciebie dumny. Kamstar, jestem z ciebie dumny.
Nie ma problemu.
Dziękuję.
Angelka, jestem z ciebie dumny.
Dzięki.
My z ciebie też, Kamil, my z ciebie też.
My też, no dobrze ci Ewron idzie.
3, 2, 1, go.
Na głaz po prawej, na głaz po prawej i na...
Widzowie, większego kłamstwa w swojej karierze nie powiedziałem, rozumiecie?
Na dół chyba.
No teraz na dół chyba. Ten boiler.
Outlast się przy tym chowa, człowieku. Możesz stracić chłopaka dzisiaj, więc lepiej się k***a pilnuj.
Czekaj, czekaj, muszę muzykę włączyć.
O, już
Idziemy.
A my idziemy, Angela.
spoiler się wczorajsze hity.
My idziemy.
A królik p***ny!
No nie teraz, no!
No nie!
Dobra, Angela, ja cię k***a nie żartuję, nie żartuję.
Ja!